Słuchajcie, jestem na etapie rozpakowywania lamp. Są to lampy w wersji USA, co zaraz widać z zewnątrz, nie zaglądając do środka, po tym pomarańczowym tutaj obrysie. To wiemy, że już z daleka, że jest to lampa w wersji USA. A tak naprawdę na przeglądzie jest lampa odrzucona z uwagi na linię światła. Zobaczcie, tutaj ta linia, czyli ta przesłona, która odpowiada za to, w jakiej wersji jest ta lampa, czy to jest wersja angielska, europejska, czy USA, odpowiada ta blaszka, która jest między lustrem soczewki a szkłem. I tutaj, jak widzicie, ona jest prosta. A w wersji europejskiej z lewej strony ta linia światła powinna być, to znaczy ta blaszka z lewej strony powinna być niżej niż z prawej i będziemy teraz przerabiać tą lampę, czyli wymieniać tą przesłonę, aby zrobić z tego wersję europejską. Już lampę rozebrałem, odkręciłem szkło soczewki, to lustro ma tam jakieś ślady, widać, że nie jest nowe, no ale ta powłoka aluminium jeszcze jest, a czasami po prostu tutaj się okazuje, że te wnętrze jest czarne. Tutaj jeszcze ta powłoka aluminium jest, także troszeczkę ta lampa jeszcze posłuży. A my mamy się zająć tą oto przesłoną. To jest bardzo trudne akurat w tym przypadku, bo jest to gruby odlew. Nie jest blaszka jak w niektórych przypadkach, którą wystarczy obrócić. Tutaj jest gruby, masywny odlew, który wraz z tym stelażem tworzy całość. Ale już takie lampy robiłem, także spokojnie sobie z tym poradzę. Co do linii światła, no to zrobiłem już asymetrię, czyli z doświetleniem. Ta linia światła nie jest prosta, tylko jest doświetlenie prawego pobocza. Pozostaje pytanie, czy ten pomarańczowy element, który mam w ręku, tak, on jest tutaj w tym narożniczku, który występuje tylko w wersji USA, czy zostawiamy, czy usuwamy go i zastępujemy na przykład czarnym. To jest dodatkowo 100 zł od lampy, więc tylko taką informację proszę, czy ten element pomarańczowy zostaje, czy go usuwamy. Znaczy zamieniamy na inny.